Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, nie mogłem się już doczekać, żeby Wam pokazać ten model. Wy pewnie też nie mogliście się doczekać. Bardzo cieszy mnie to, że tak wiele osób czekało na ten film. Może nie konkretnie na ten, ponieważ wiem, że czekacie na porównanie z modelem LCRacing, który będę miał dopiero jutro, ale ja Wam tu dzisiaj chciałem już pokazać tego WLtoysa 144001, skala 1:14. Słuchajcie, tak na pierwszy rzut oka, jak ja go wyjąłem z pudełka, to powiem szczerze, że zaskoczyło mnie wykonanie tego modelu, ponieważ jak widzicie, no po prostu jest niesamowicie zrobiony. Po wyjęciu z pudełka robi niesamowite wrażenie. Wydaje się modelem droższym niż jest w rzeczywistości. Ja go mam oczywiście z Banggooda. Cena gdzieś tam regularna to jest około 350 zł. Niedawno wrzucałem kod na ten model. Można go było kupić za 290 zł i powiem szczerze, za 290 zł to jest po prostu mega, mega cena za taką malutką żabeczkę. Słuchajcie, on jest, zobaczcie sobie, on jest niesamowity. Nie wiem, czy to dobrze będzie w tym świetle widać, ale ekspres mi się właśnie do kawy wyłączył. Ja go jeszcze nie uruchamiałem, ponieważ cały czas go tu gdzieś podziwiam. Ale powiem szczerze, no jest po prostu świetny. Naprawdę, mogę Wam powiedzieć, że za te pieniądze no jest po prostu coś niesamowitego. Uczę się cały czas obsługiwać gimbala, także musicie mi wybaczyć. Co chwilę mylę kierunki, nie mogę się wysłowić przy tym. No i co? Tak na szybko. Słuchajcie, metalowe amortyzatory bardzo fajnie tutaj pracują. Zobaczcie, po prostu jest bajeczka. Pięknie siada, odbija. Kwestia doboru tutaj oleju w tych amortyzatorkach i naprawdę będzie tutaj ten modelik super się prowadził. Tutaj mamy metalowe wieżyczki z przodu, z tyłu. Płyta podłogowa oczywiście jest, słuchajcie, aluminiowa. Te wieżyczki też są aluminiowe. Tak to wygląda. Także naprawdę, jak już mówiłem, robi niesamowite wrażenie ten model. Jedynie do czego bym się tu przyczepił, to oczywiście jest elektronika.
No bo jest zintegrowany tutaj odbiornik z regulatorem obrotów. Serwo jest pięciokabelkowe. Jest to mikroserwo, serwo Korona nam tutaj wejdzie spokojnie. Olbrzymi silnik klasy 550. Słuchajcie, do takiego modelu taki silnik to uważam, że to jest to przesada, ale Wltoys słynie z tego, że pakuje takie po prostu bardzo mocne silniki do takich bardzo malutkich modeli. Jak tam pewnie znacie model Wltoys 12428, tam również jest silnik, tam jest 540, akurat tu jest 550, więc jeszcze mocniejszy niż tamten. Uważam, że ten silnik będzie za mocny. No, może ten model tego po prostu nie wytrzymać, ale kto wie. Słuchajcie, kolejny minus to są wszystkie te śruby. To są wszystko śruby gwiazdka, czy tam jak to zwał, czy Philips. Nie są to śruby na imbus, także to jest wszystko według mnie do wymiany. Aparatura tutaj, zaraz, bo sobie ją tutaj nie wziąłem, także wybaczcie. Nie przygotowałem się, emocje cały czas ze mnie nie potrafią spłynąć. Słuchajcie, aparaturka to jest po prostu plastik fantastic. To też Wam od razu powiem, że to jest do wyrzucenia, znaczy to jest do wymiany. Elektronika jest do wymiany na dzień dobry w tym modelu. Jest do niego instrukcja, jest wykaz wszystkich części, także można sobie popatrzeć wszystko tutaj, jakie tu mamy podzespoły, dokupić ewentualnie. No mam nadzieję, że nie będzie ten model awaryjny. No i co? Myślę, że to by chyba było na chwilę obecną wszystko. Tak. Wiem, że nie na taki film czekaliście, nie na taką recenzję, ale powiedzmy szczerze, że to jeszcze nie może być recenzja, ponieważ no ja jeszcze go nie odpaliłem, nawet nie wiem, czy działa. Na razie to się mu przyglądam i no nie mogę się na niego napatrzeć. Naprawdę. Możecie mi wierzyć lub nie, ale po prostu no nie mogę się na niego napatrzeć. Jeszcze w tym kolorze zastanawiałem się, czy wziąć tego biało-czerwonego, ale wiem, że ten kolorek to był po prostu strzał w dziesiątkę, bo teraz już jest wieczór, jest tam godzina gdzieś tam, którą to mamy, 18:40, jak to nagrywam. Także no nie widać tego dobrze, tego odwzorowania tych kolorów, ale wierzcie mi, że naprawdę, naprawdę ten model wygląda po prostu niesamowicie na żywo. W świetle dziennym, myślę, będzie jeszcze bardziej ładny. No i co? W instrukcji wyczytałem, że dyferencjały są metalowe. To też jest bardzo ważna informacja, bo ktoś tam już pytał, jakie są dyferencjały. W instrukcji jest jasno powiedziane, pokazane metalowe dyferencjały. Odbiór jest plastikowy, atak jest metalowy, 27 zębów. Nie ma prawdopodobnie możliwości regulacji tutaj odległości między atakiem i odbiorem. Także to jest troszeczkę lipa, ale z tego, co tam widziałem, bo sobie rozebrałem tutaj tą pokrywę silnika i odbioru, to jest możliwość założenia mniejszej zębatki albo mniejszego silnika.
Klasy 380, czyli bez szczotka tutaj nam wejdzie klasa 28, na przykład 50. No, silnik dość duży tutaj wchodzi, 550 jest, także 28-50 powinien się tu bez problemu zmieścić. Wydaje mi się, że również serwo będzie tu można przerobić. Trzeba będzie po prostu tylko tutaj wywiercić dodatkowe otwory i w tym momencie wejdzie nam serwo większe. Pakiet też już sprawdziłem, słuchajcie, zmieści się na pewno, to jest standardowy pakiet LiPo. Zmieszczą się na pewno do niego dwa ogniwa 18650 li-iony, także jeżeli ktoś ma takie ogniwa i potrafi robić takie pakiety, to sam sobie taki pakiet wykona. Bez problemu. Ja tam gdzieś mam już taki pakiet po prostu, który już ma z 3 czy 4 lata, już wygląda jak wygląda, ale nadal działa. Już tu był nieraz kable lutowałem do niego, ale ciągle działa, więc używam go po prostu i tyle. No i co? Słuchajcie, myślę, że to by było na tyle. Jeszcze wam tu jakieś ujęcie zrobię, takie może o. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, nie wiem, czy wrzucać ten film, czy nie. A wrzucę go wam, co tam, zobaczycie sobie. Ja się nie mogę napatrzeć, to słuchajcie, naprawdę, jestem tak podjarany, dawno nie byłem tak podjarany po prostu modelem, a naprawdę za te pieniądze, to jak już powtarzałem, to jest po prostu śmieszna cena, nie? A jakość tego, też to mówiłem na początku filmu, powtarzam się, znaczy jakość, wrażenie może, o, bo jakość to się okaże dopiero po jakichś tam testach i w porównaniu z LC Racingiem, który jutro do mnie przyjedzie. Wtedy sobie zobaczę, czy na przykład ten materiał jest podobny w dotyku, w wyglądzie, czy po prostu jest to jakaś tam tańsza kopia, no bo na pewno jest to kopia LCRacing. Wydaje mi się, że jest to po prostu model na licencji może LCRacing, ale pozmieniane jest tu kilka elementów. Na przykład nie ma on sprzęgła tak jak LCRacing, jest większy silnik dany, no gdzieś tam ten WLtoys zawsze kopiując modele coś tam po prostu zmienia, no jest to normalne, nie? Ale Chińczyki starają się tutaj, Chińczycy, przepraszam, starają się coraz bardziej i naprawdę te modele zaczynają być coraz lepsze. Widać to na przykład też po modelach jakiś tam VRX czy RGT, trialówki akurat, którymi ja się ostatnio dość mocno zajmuję. Jakoś te szybkie modele odpuściłem. Ale powiem szczerze, że ten model no może nam nieźle namieszać. Ale to się jeszcze okaże. Dobra, słuchajcie, bo się rozgadałem, a w zasadzie nic konkretnego Wam tu nie powiedziałem, nie pokazałem. Ale chciałem Wam po prostu ten model pokazać. Jutro postaram się nagrać Wam porównanie tego WL Toysa do modelu LCRacing, który tutaj kolega mój Adrian zaproponował, że mi go wyśle do porównania, za co bardzo, bardzo mu dziękuję. No i myślę, że to tyle.
Pod filmem będzie link, gdzie ten model można zakupić. Jeżeli kod do niego będzie jeszcze działał, to też Wam ten kod wrzucę, sprawdzę, czy ten kod działa, czy nie, ale 290 zł z kodem rabatowym na Banggoodzie to naprawdę mega cena za taki modelik. Dobra, myślę, że to tyle. Dzięki. O, pies się odezwał, <laughs> czyli czas kończyć. Pozdrawiam, cześć.